Tak wygląda wejście na most do promenady. A ja przez ten kurwa mać most idę. Idę i mam wyjebane. Idę sobie. Ja pierdolę. Sam nie wierzę, co robię, ale idę. Cały czas idę. Ja pierdolę. Że on jeszcze kurwa nie spadł? To aż się dziwię. To muszę wyrzucić, bo kurwa stoi mi na drodze. Ale idę. Twardo. I przeszedłem przez cały pierdolony, rozjebany most.